Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam zdrapeczki o wartości pięćdziesięciu sześciu złotych i mamy takie pracochłonne zdrapki. Za trzydzieści złotych mam wielką krzyżówkę, zostawiłam cztery literki do odsłonięcia oraz dwa razy ekstra linie, w których też zostawiłam po cztery symbole. Póki co niestety nic się nie wyklarowało w tych zdrapeczkach. Sprawdzimy sobie później, czy coś tam na nas jednak czyha, a sobie zaczniemy od owocowej eksplozji, którą sobie pozwolę po prostu tak wydrapać na szybciora, ponieważ no, zdrapeczka dosyć się szybko drapie, jest taka e, przyjemna. I mamy tak, mamy wiśnię. Bardzo się stęskniłam za tą owocową eksplozją, ponieważ dawno jej nie drapałam, bo jak pamiętacie, robiłam na urodziny, chyba to było na urodziny, całą paczkę tej zdrapki i po prostu ona mi tak zbrzydła, ale już się powoli z tego wyleczyłam, no i tak właśnie fajnie sobie teraz do niej powrócić. A najfajniej, gdyby dawała jakąś wygraną. Mamy teraz gruszkę. Ok, gruszki są. Jak coś bym pominęła, to krzyczcie, ponieważ tak staram się w miarę szybko to wydrapać. Truskawka. Ok, dobra. Kokos. Kokosy są tutaj. Kokosy, dobra. Następnie mamy brzoskwinkę. Brzoskwinia jest tu. Tu i chyba tyle. I w górnym rzędzie została nam jeszcze figa do wydrapania, aby tylko figa nie oznaczała figę z makiem, jeżeli chodzi o wygraną. To przechodzimy sobie tutaj. E, mamy tak, boróweczkę. Sorry, że tak zdrabniam, ale ta zdrapka jest taka słodka, że nie da się. Borówka, dobra. Pomarańcza. Ok. Dobra, kolejny symbol to karambola. Mamy linię. Jej. Dobra, super. Takie pocieszenie, ponieważ e, zaspoileruję Wam, że jeżeli chodzi o krzyżówkę i o ekstra linię, to raczej tam się za bardzo nic nie zapowiada, ale oczywiście będziemy walczyć do końca. Więc mamy tutaj linię. Może sobie tak zaznaczę delikatnie. Banany. To jeszcze by się arbuz przydał. Fajnie, gdyby był, ale czy będzie? Mamy cytrynę. No to jabłuszko też by dawało radę. Mhm. Eee, I co mamy? Winogrono. No to może melon.
Ale powiem tak, że co by nie wypadło, czy to będzie jabłko, czy melon, czy arbuz, czy, yy, czy awokado. A nie, awokado nam linii nie da. Nie róbcie mi tego. Mamy ananasa. To co ja zdrapałam? Nie, zaraz, chwila, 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 chwila. Coś nie tak. Mm, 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 mm. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. No w każdym razie coś nie zdrapałam, co, czego, czego nie było potrzeba, ale zostały nam cztery symbole, więc tak jakby wszystko się zgadza. No dobra, linia jest. I co tutaj będzie? trzy złote. No jest trójeczka. Czy wszystko się zgadza, ponieważ coś tam pomyliłam. Mamy D, B, D. Dobra. Mniej gadania, więcej się skupiania na zdrapkach. To jest, to jest coś. Ok, to jedziemy sobie z awokado. Hmm, tutaj jest awokado dwa razy. Dobra. Kolejny nasz symbol to grucha. Grucha, grucha, grucha. Dziwnie mi się tym patykiem drapie, ponieważ nigdy jeszcze nie drapałam owocowej eksplozji tym. Fajnie się tym drapie krzyżówki i tak dalej. Ale powiem szczerze, że w owocowych eksplozjach to średnio to daje radę. Męczę się za bardzo, bo te kratki są takie dosyć sporawe. Figa. Dobra. Kolejny symbol to jabłko. Czy tutaj też będzie wygrana? Następnie mamy winogrono, które jest tylko dwa razy. Ok. Banan. Dobra, to jeszcze może ananas i brzoskwinia byłaby linia, byłoby fajnie. Mamy póki co kiwi. Kiwi nam trochę zapełnia ten dolny rządek, ale bez szaleństw. Kokos. Tylko dwa. No to wygląda, szkoda. Arbuz, no to jeszcze melona by dali. I byłoby naprawdę spoczko. Pomarańcza. Pomarańczy jest dużo, ale w sumie ona jest na nic póki co. Dobra, jeszcze trzy symbole tylko. Borówka. No, melony by tutaj naprawdę fajną robotę robiły. Fajnie, gdyby wpadły. Ewentualnie wiśnia. Dobra, dwa ostatnie symbole. Mamy cytrynę. No to może ananas czy coś. Hmm, tutaj widzę, że o gruszce zapomniałam. No i co to będzie? Mamy truskawkę, która niestety nic nie daje, więc jest tutaj pusto.
P, S. No dobra, ale mam nadzieję, że to nie będzie nasza jedyna wygrana na odcinku, że coś jeszcze wygra. Okej, dobra, to jedziemy sobie z ekstra liniami. Ekstra linie z numerem piętnastym i nic nam się nie ułożyło niestety. Bardzo czyham na balony, ponieważ balony by jako jedyne, one w sumie występują tylko dwa razy, więc jest jakaś realna szansa na ich wystąpienie. Ale mamy, mamy klapki, ale klapek już Wam pokazuję, w ogóle klapek nie ma tutaj. Okulary, no też ich nie ma. Gwiazda. E, gwiazda, gwiazda, gwiazda. No gwiazdek trochę jest, ale... Dobra, ostatni symbol. Moneta, której nie ma wcale. S, N, literki kontrolne. No niedobrze, niedobrze, powiem Wam szczerze, niedobrze. E, to teraz kolejna ekstra linia. Tutaj też się nic nie ułożyło. No mam nadzieję, że chociaż te ekstra linie coś zatrybią, coś zaskoczą. Mamy słonia. To by się przydała jeszcze gwiazda. I słoń jest jeszcze tutaj. Dobra, dobra. Yy, motyl. Przez chwilę miałam wrażenie, że motyl coś daje, ale to chyba było w tamtej zdrapce niestety. Yy, rolki. Rolki są tutaj i tutaj. No i co, będzie pusto? Nie gadajcie. Korona. Czy korona coś daje? Chyba nie. Jest jej trochę, ale sytuacji nie ratuje. A nie, ratuje, mamy linię. Mm, spoko. Spoko, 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 spoko. To co, patrzymy tak, czy może po kontrolnych. Po kontrolnych może będzie coś takiego zaskakującego. O, i jest, <laughs> ponieważ mamy e, dwadzieścia złotych, tak, dwadzieścia złotych na tej zdrapce, super. Okej. Dobra, to już lepiej to wygląda. Ogólnie sorry, że mój komentarz jest taki trochę słaby dzisiaj i tak dalej, ale <clears throat> jak nagrywam, to to jest tak gorąco na dworze, że już po prostu zapominam, jak się nazywam. Okropieństwo. Eee, pa, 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 pa. Zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj mamy tak, jedno słowo tylko dno. Do bonusów jeszcze nam daleko wszędzie. Tutaj tu w krzyżówce drugiej nie mamy absolutnie nic. Zostały cztery literki, więc fajnie jakby coś się tutaj odmieniło. Mamy literkę K. Tutaj jest K w cieku, krzew, w kwancie. Ogólnie literka A by tutaj ratowała sprawę, aczkolwiek ona by w tej krzyżówce pierwszej dawała już trochę słów, więc obawiam się, że, że może jej po prostu tak po chamsku nie być. Mamy tutaj drugie słowo kos, no to tym bardziej coś tak. Ponadto mamy zwrotnik. Jest jeszcze e, odkrycie i skała, kolejna A, no niestety raczej tego nie będzie. Jestem dzisiaj czarnowidzem.
Mamy literkę E. E jest w bonusie. No fajnie, jakby to się trafiło V i R, ale znając moje szczęście, to szybciej się pojawi to V niż R. E mamy tak w sekcji, w cieku, w decybelu. No i co? No i tyle. A tutaj czy E nam coś daje? Mamy E w Donatello, w Peonii, w ewidencji tutaj I pominęłam i tutaj widzę, że też I pominęłam. Ares, odsiecz, Ewa. No to raczej po A. Fajnie, gdyby nawet C wpadło. Może C będzie. Będzie, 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 będzie. Mamy C. O, dobra. Tylko czy sobie to teraz w dobrym kierunku? Chyba tak, ponieważ poczekajcie, mamy tutaj ucho, UNESCO, cis, więc mamy tak. Więc mamy coś fajnego jednak. Jednak tak. Wow. Okej. Ponieważ tutaj mamy tak dno, cis, UNESCO, ucho, kos, no i gitara. Dobra, już lepiej, już lepiej. Dobra, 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 super, okej. Fajnie. A tutaj mamy tak, powstało nam słowo ciek, C nie ma w bonusie, ale się tym naprawdę nie przejmujemy. Ponadto mamy C w racicy i w decybelu mamy już dwa słowa. Mhm. Dobra, okej, dobra, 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 okej, okej, okej. I ostatnia literka to literka R do tego jeszcze. Czy R by nam coś dało? No tutaj <laughs> zabrakło oczywiście tego V, więc z ciekawości możemy sprawdzić, co to V nam by dawało. trzydzieści złotych, a mamy sześćdziesiąt, więc ogólnie fajny utarg moim zdaniem. Chyba że coś jeszcze, chyba że coś jeszcze, ale chyba nie. A nie, mamy! Ale bajer. Mamy tak. Boże, ten mój dzisiejszy komentarz to jest taki żałosny, sorry. Z góry nie dawajcie mi łapek w dół, ponieważ naprawdę tu jest fajna akcja, tylko że ja po prostu nie ogarniam, bo się topię ogólnie z gorąca. No, więc tak, mamy, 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 mamy tak, dno, cis, odkrycie, ucho, kos, UNESCO. Fuck yeah. Okej, może coś tutaj się jeszcze sumuje. Byłoby fajnie. Tutaj zapomniałam o N. Tutaj mamy w szmaragdzie R, w raku, w hakerze, w racicy. No nie, no nie, niestety nie. Literka A ogólnie nas zablokowała, ale cieszę się, że są takie właśnie zdrapki, w których literka A jest niepotrzebna, żeby wygrać coś fajnego, że summa summarum jednak też da się z tego jakoś obronną ręką Wyjść. No i świetnie, ponieważ mamy sto złotych na oko. Okej. Jeszcze sobie tak sprawdzę szybciorem. Dno. D, N, O, C I S, C, I, S, UNESCO, U, N, E, S, C, O, Ucho, U, C, H, O, yy, Kosk, O, S. Coś pewnie pominęłam, ale nieważne, ponieważ i tak jest spoko. I sprawdźmy, czy to będzie stuwa. Czy to będzie stuwa, czy to będzie stuwa. B. B, B. Super, cieszę się, ponieważ miałam długą kminę w kolekturze, jaką zdrapkę wybrać. Czy wybrać zdrapeczkę z numerem trzecim, czy zdrapkę z numerem y, piątym. Jednak postawiłam na numer piąty i to było to. Mamy sześć słów w krzyżówce drugiej. Ponadto mamy dwadzieścia złotych w ekstraliniach, no i takie skromne trzy złote w owocowej eksplozji, co jest naprawdę zajebistą informacją, ponieważ no, myślałam na początku, że niewiele to z tego wyjdzie, a w rezultacie tylko dwie zdrapki przegrywały, a mamy sto dwadzieścia trzy złote na wydane pięćdziesiąt sześć, tak? Więc ponad dwa razy pomnożyłam swój mm, wkład. Świetnie, super, dobra. Ja się już z Wami żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!